Po nerwówce w meczu z Zagłębiem Lubin przyszła pora na rywala z wyższej półki. Lech Poznań w hicie osiemnastej kolejki zmierzy się z rewelacją ostatnich miesięcy, beniaminkiem z Radomia. Czy Lech jest gotowy na to starcie? Po meczu w Lubinie pojawiły się opinie o słabszej dyspozycji środkowej strefy Kolejorza.
Ja się nie zgadzam, że Lech ma problemy w środku pola, bo mi się wydaje, że nikt w takiej w lidze nie ma takiej konkurencji w środku pola jak Lech Poznań, tak? Biorąc pod uwagę, że Jesper Karlström przez wielu ekspertów jest wybierany jako najlepszy pomocnik, e, powiedzmy tej takiej strefy defensywnej bardziej w lidze. Do tego jest trzech zawodników, wokół których cały czas do tego Karlströma są dokoptowywani, czyli Tiba, Murawski e, oraz Kwekweskiri. Ja myślę, że każdy z tych zawodników byłby podstawowym piłkarzem w wielu jedenastkach.
Jednak w meczu z Radomiakiem nie wiadomo, czy zagrać będzie mógł Radosław Murawski, który obecnie trenuje tylko indywidualnie. Na półmetku sezonu Lech jest liderem tabeli. Trener Kolejorza studzi jednak nastroje, przypominając, że liga jest bardzo wyrównana.
Mamy bardzo niewielką przewagę i to jest taka sytuacja, która, która nie daje nam jakiegoś poczucia komfortu, absolutnie. Tutaj musimy być cały czas czujni, cały czas skoncentrowani i, i, i o te, o te, o te trzy punkty w każdym meczu walczyć. Nie możemy tutaj sobie pozwolić na jakiś margines błędu.
Bo każdy błąd wykorzystać może Radomiak, który choć nie strzela wielu bramek, to też w ostatnich meczach swoich okazji nie marnuje. Sobotnie starcie dla urodzonego w Radomiu trenera Lecha będzie miało podwójne znaczenie.
To jest taki no, szczególny mecz dla mnie, nie ukrywam, że, że, że zawsze, zawsze człowiek ściskał kciuki za tego Radomiaka, prawda, i, i się cieszył, że, że awansowali, a w sobotę trzeba będzie zrobić wszystko, żeby, żeby zabrać im punkty.
Na inaugurację rozgrywek padł bezbramkowy remis. Jak będzie tym razem? Początek spotkania w sobotę o godzinie piętnastej.